Kochani, zapraszamy do popierania obywatelskich list wyborczych. Nie popierajcie polityków, oni naprawdę na to nie zasługują. Nie są uczciwi, nie są wobec nas w porządku, nie są w porządku wobec tego kraju. Popierajcie obywatelskie listy wyborcze, czyli ludzi, którzy z polityką mają tylko tyle wspólnego, że chcą ją kontrolować. Polityków. Nie dajcie się przekonać, że wasz jedyny wybór to jest wybór między jedną, drugą, trzecią czy czwartą partią polityczną. Demokracja polega na tym, że możecie sami kontrolować to, co dzieje się w Sejmie i w Senacie. Możecie wybierać do Sejmu i Senatu ludzi, których znacie i którym naprawdę ufacie. Dlatego zapraszamy was do popierania obywatelskich list wyborczych.
Zapraszam was do poparcia komitetu.
Zapraszamy do poparcia komitetu. Promowie polityki, rozpisani politycy. Kodeks wyborczy daje taką możliwość. Pomóżcie nam wprowadzić jak najwięcej niezależnych kandydatów do Sejmu i do Senatu. Podpiszcie się na listach poparcia pod naszym komitetem wyborczym.
Do narodu.
Do miasta.
Chyba.
Nie, to
A miasto to jest.
Dzień dobry. Ja...
Ja jestem ciekaw.
2 miliony ludzi przynajmniej.
Panie,
I ja jestem między nimi też.
jeżeli można, ja się nazywam Paweł Pietkun, ja zbieram podpisy tutaj. Kodeks wyborczy nam pozwala na to, żebyśmy zbierali podpisy tu wszędzie ze stolikiem. Kodeks wyborczy to jest ta uchwała wyborcza, którą ostatnio, nad którą Sejm radził i którą
I dlatego namawiam, jako Edward Mizikowski,
Niech pan
w ostatecznej
kandydat na
pójdzie do
części
senatora, na składanie podpisów na naszych listach.
Centrum czy na Starówkę. Wszędzie stoją stoliki, gdzie zbierają podpisy.
Jeżeli nie jesteście tchórzami, konformistami, sprzedawczykami, to składajcie podpisy na naszych listach.
Dlaczego tu nie możemy postawić?
Zapraszam serdecznie.
Edek idzie na senatora.
Straż Miejska również jest zapraszana przeze mnie.
czynne zbieranie podpisów to nie jest kampania wyborcza, tylko to jest zbieranie podpisów pod poparciem do komitetu. Nie zbieramy podpisów, proszę bardzo.
Znaczy ja wiem, co to jest, bo też rozumiem.
No. I my zbieramy podpisy pod poparciem dla komitetu wyborczego, wyborców obywatelskich list wyborczych i tak dalej. Ponieważ jest to taki akt prawny, to nie jest kampania, to jest akt prawny powołujący komitet wyborczy. My to będziemy jutro składać do Państwowej Komisji Wyborczej. W związku z tym obowiązuje nas kodeks wyborczy oraz przepisy wykonawcze.
500 lat.
No i pana zdaniem rozumiem, że może pan sobie postawić stolik gdzie pan chce.
Mogę stolik do zbierania podpisów, mogę stolik postawić gdzie chcę.
Czy na prywatnej posesji też u kogoś? Do domu tak wejść do ogródka?
Nie, proszę pana, na prywatnej posesji się nie zbiera podpisów, to jest sprzeczne samo w sobie.
No to jest tak samo.
Ale nie, czy pan czytał to inaczej?
Każde miejsce jest takie.
Pan czytał kodeks...
Rozumiem, ja dostałem informację, że żeby
Nie, ale...
Czyli ja przepraszam, że wtrącę się w dyskurs, czyli mamy problem z określeniem przestrzeni publicznej, na której wolno te czynności wykonać.
postawić taki stolik, trzeba mieć zezwolenie.
Ponieważ tak, jeżeli w tym momencie my tu dostaniemy informację, że ta przestrzeń, tak jak tu z panem z BOR-u rozmawiałem, podlega specjalnej jurysdykcji BOR-u ze względu na bezpieczeństwo budynku Najwyższego Urzędu w państwie, prawda? W tym momencie BOR wydaje nam polecenie i my musimy się zebrać i do widzenia. Czy dobrze pana rozumiem?
Czy ja nie wiem, czy pan...
Natomiast jeżeli uznajemy, że to jest przestrzeń publiczna, czyli po prostu sobie chodnik, no to w tym momencie ma zastosowanie opcja, którą tu kolega powiedział. I teraz pytanie,
Czy rozumiem, że pan z BOR-u się dowie, tak? Czy to jest
Właśnie poszedł się dowiedzieć.
no to pytanie określmy to, wiecie panowie, żebyśmy nie wchodzili w niepotrzebny konflikt, bo po co nam konflikty chyba, prawda?
Znaczy mam wrażenie, że to specjalnie postawiliście ten stolik, żeby był problem.
Nic specjalnie nie robimy. Pan nam utrudnia w zebraniu podpisów po prostu.
Nie, zbieramy podpisy.
Każdy obywatel i komitet wyborczy ma prawo się ustawić.
Nie utrudniam pani niczego. Może pani równie dobrze postawić stolik po drugiej stronie, jest mniej słońca, jest cień, a ludzi tyle samo chodzi.
Ale to jest to samo miejsce, czy tu, czy tam.
No nie jest to samo.
Taki sam chodnik.
Nie, ale to jest różnica między tą przestrzenią publiczną.
Ale generalnie nie macie państwo zezwolenia na żaden teren.
No, wie pan, nie, konstytucja i kodeks wyborczy i przepisy wykonawcze do obu ustaw nie musimy mieć zezwolenia.
Żadnego zezwolenia. Rozumiem, ale chodzi mi o to, czy ma pan zezwolenie. Nie ma żadnego papierka.
Nie muszę mieć zezwolenia, żeby tędy chodzić, zgodzi się pan ze mną.
Rozumiem.
Mogę sobie, no właśnie, mogę tutaj zbierać podpisy również.
Chodzić nie.
Mogę tutaj zbierać podpisy w sposób przewidziany prawem, czyli poprzez postawienie stoliczka.
Dobrze, zaraz chwilę się to wszystko wyjaśni.
Jasne, dobra. Ale dzięki. A tak właściwie to czyj to jest teren? Ten tutaj.
Moim zdaniem chodnik należy do miasta.
Aha, no to miasto nie może nam zabronić zbierania podpisów przewidzianych przez
Nie wiem.
Co pan robi zamach na demokrację?
prawo.
Tak,
Tak.
A, super, gratuluję.
robi.
Nie ma czego gratulować.
No właśnie, to pani powinna się wstydzić, jak nie ma czego.
Jest to miejsce, gdzie po tych wydarzeniach, które stały się w Siewiernej po Smoleńskiem, to tu Polacy przyszli. Nie przyszli na Powiśle, na Ochotę, na Legię. Wszyscy tu przyszli, przyjechali z całego świata. I tu został postawiony krzyż, który został ukradziony nam, Polakom, chrześcijaninom 16 września. A dlaczego 16 września? Ponieważ 17 września odwiedził nas niejaki Ławrow, minister spraw zagranicznych sowieckiej Rosji Putina. Mówiąc sowiecka Rosja Putina, absolutnie nie odnoszę tego do narodu rosyjskiego. I to my Polacy musimy zrozumieć, bo Naród rosyjski, a sowiecka Rosja Putina to jest taka sama różnica jak naród polski, a rząd Tuska. I to musimy sobie wybitnie powiedzieć, uzmysłowić, przyjąć do serca i zrozumieć. Reprezentuję nowy ekran. Niewielu z Polaków wie, co to znaczy nowy ekran. Ja jeszcze tydzień temu, no może dwa, też nie wiedziałem. I nagle tak sobie, bo zawsze się zastanawiam, jeżeli mnie spotyka coś nowego, jak to ugryźć, jak to zrozumieć. Nowy ekran to tak, jakby Polacy dostali szansę na wygaszenia telewizorów, innych publikatorów i spojrzeli właśnie w nowy ekran. I żeby pojęli, że za tym, co proponują nam ci, którzy już są zawsze od 1917 poprzez 44, poprzez 89 rok, że my w 2011 roku możemy sobie, jako Polacy, dać szansę. Szansę, która pozwoli nam być Polakami w Polsce, a nie jakimiś pariasami na usługach tych, którzy powykupywali nasze przedsiębiorstwa, banki, ziemię. Okażmy chociaż odrobinę woli. Pokażmy, że odrobinę kochamy naszą ojczyznę, a wtedy zwyciężymy.